Dzień dobry, nazywam się Katarzyna Pietrzak-Kubiak i przedstawię dziś Państwu izolator do ograniczenia czerwienia. Tak jak nazwa wskazuje, izolator służy do ograniczenia czerwienia matki w ulu, czyli do odizolowania matki pszczelej w ulu pszczelim. Jest to produkt, który podbija ostatnio rynek polski i rynki zagraniczne. Według opinii pszczelarzy jest to produkt dopracowany perfekcyjnie technicznie i ten model cieszy się wielką popularnością. Co wyróżnia ten model i dlaczego jest on tak chętnie kupowany? Jest kilka spraw. Po pierwsze, jest to unikalna konstrukcja techniczna izolatora. Wykonany jest z jednej bardzo długiej kraty odgrodowej o odstępie między drutami 4-3 mm, który uniemożliwia wydostanie się matki pszczelej z izolatora, natomiast pszczoły robotnice swobodnie przechodzą między tymi odstępami. Krata ta jest następnie wyginana w kształt litery U, tworząc jeden wygięty element i jest on łączony z bokami metalowymi za pomocą nitów nierdzewnych. Dzięki temu otrzymujemy bardzo trwałą, silną konstrukcję, która jest praktycznie niezniszczalna, wszystkie połączenia są mechaniczne. Izolator wykańczany jest listewką metalową, którą od przyszłego sezonu również będziemy mocować za pomocą nitów nierdzewnych. Dzięki temu otrzymujemy produkt trwały, silny, o wyłącznie połączeniach mechanicznych. Praktycznie nie ma się co uszkodzić w tym izolatorze. Drugą rzeczą, która wyróżnia nasz izolator, jest możliwość zastosowania pokrywki metalowej dopasowanej wielkością do rodzaju izolatora i do ilości ramek w izolatorze. Czemu stosujemy pokrywkę? Zastępuje nam ona konieczność stosowania na przykład segmentów międzyramkowych bądź drewnianych beleczek międzyramkowych. Przykrywamy wszystko jedną dopasowaną pokrywką. Oszczędza to nam czas i jest bardzo wygodne, estetyczne i trwałe rozwiązanie. I ostatnia rzecz, która wyróżnia nasze izolatory, są to materiały, które stosujemy do ich produkcji. Jest to wysokiej jakości stal ocynkowana, pochodząca od certyfikowanych dostawców z Unii Europejskiej, którzy zapewniają nam wysoką jakość i stałe parametry materiału. Izolatory nasze wykonujemy na różną ilość ramek, od jednej przez dwie, trzy ramki, 4 do 5 ramek i wykonujemy izolatory na wszystkie rodzaje ramek stosowanych w Polsce. Tak więc jest to ramka wielkopolska, warszawska poszerzana, warszawska zwykła, Dadant i Langstroth.
Izolatory nasze dostępne są w różnych sklepach, ogólnie w sieciach sprzedaży w Polsce. Zapraszamy, zachęcamy, gwarantujemy zadowolenie. Dziękuję.